Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za czterdzieści siedem złotych. Dziś mamy góry kasy. Bonus siedem, krzyżówka X X L, dziesięć razy kasa, szczęśliwe linie, szmaragdowy dolar, kasa wpada i Lucky siedem. Lucky siedem, sześćdziesiąt dwa i tutaj w bonusie słońce, a wygrywa dwadzieścia jeden albo szesnaście, jest trzydzieści, dwadzieścia dwa, piętnaście, jedenaście. O, jest siódemka, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i trzynaście, a pod siódemką wpada dwójka i kontrolne trzy razy A. Kasa wpada, dwudziesta siódma. Truskawka, pomarańcza, wiśnie, dzwonek, pik, ale też jest plik, nawet w tej samej pozycji co w Lucky. Ananas, arbuz, serce i podkowa, a pod plikiem, o, ale pod plikiem za to piątka i kontrolne H. Szczęśliwe linie z tym samym numerem. Gruszka, piki, trefl, krab, słońce, serce, dzwon, pomarańcza, tęcza, gwiazda, jabłko, kości, korona, podkowa, arbuz, kwiat, garnek, księżyc, cytryna, truskawka, sakwa, winogrono. No i tutaj pusto. Szmaragdowy dolar dwadzieścia cztery, dziewięć, dwadzieścia sześć, czternaście. Jest dwadzieścia trzy, jeden, trzynaście, dwadzieścia siedem, dziewięć, dwadzieścia jeden, siedem, trzydzieści cztery, cztery i dwadzieścia pięć. A pod dziewiątką była piątka.
dziesięć razy kasa z numerem piętnastym. trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery. Jest siedemnaście, dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa i trzydzieści sześć obok. I to kontrolne różne. Krzyżówka X X L z numerem dziewiętnastym, F K G, D H L, O P Y. Tu powstaje D O K, C M B, I W T, J N E. Tutaj geolog. Tu powstaje ocet, klient. Tu powstaje Noe. No i tu już więcej nic nie powstaje. Mnożnik był razy dwa. W bonusie można było wygrać dwadzieścia złotych, ale krzyżówka jest przegrana i kontrolne U O J.
Bonus siedem z numerem szesnastym. I w bonusie jest gwiazda, karta, perła, podkowa, słońce, plecak, balsam. O, ale jest też plik. Wiśnie, zegar, narty, cytryna, kwiat, rower, arbuz, palma, diament, klips, piłka i korona, a pod plikiem w bonusie wpada dyszka zwrotu i kontrolne trzy razy C. Góra kasy z numerem dziesiątym i wygrywa piętnaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć, osiemnaście albo trzydzieści jeden, jest trzydzieści trzy, jedenaście, czterdzieści dwa, czterdzieści osiem, szesnaście obok, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, czterdzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści siedem, czternaście obok, dwanaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, dwadzieścia siedem, siedemnaście i trzynaście, czyli tutaj kontrolne różne. Podsumowując dzisiejszy zdraping za czterdzieści siedem, wpadła dwójka w Lucky siedem, wpadła piątka w kasie wpada, wpadła piątka w szmaragdowym i wpadła dyszka w bonusie siedem, co nam w sumie daje na czterdzieści siedem złotych inwestycji dwadzieścia dwa złote odzyskane z lotto. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, wysokich wygranych. Dzięki za komentarze, na razie, cześć!